Zadanie dwunaste, logarytmy. Och jejku. Pamiętaj, łapce w górze, dodaj subskrypcję, będzie bardzo miło mi. No i już mówię, już mówię, jak to zrobić. Dobra, funkcja f jest określona wzorem. No i mamy taki niezbyt łatwy wzór, można powiedzieć, niezbyt piękny może tak, ale zaraz go rozszyfrujemy. Dla każdej liczby dodatniej x. No i to już wiemy, że to jest liczba dodatnia, a co jest ważne w logarytmach, tak? Żeby ta liczba tutaj, która jest, o tutaj, była dodatnia. Czyli taka dziedzina, można powiedzieć, logarytmowa. Ok, wykaż, że no to to musimy przerobić w takie coś. Można równoważnie przekształcić do postaci. I co ja tutaj widzę? No, jak widzisz logarytmy i jakieś takie większe liczby, to dobrze jest je zamieniać na potęgi. Potęgi, bo potem e, łatwiej jest to liczyć właśnie w potęgach, tak? Bo logarytm to co do której jest coś tam, no nieważne. W każdym razie chodzi o to, żeby możliwie mieć te same potęgi takiej samej podstawy. No to jak widzę osiemdziesiąt jeden, widzę dwadzieścia siedem, tutaj trójkę, no to pewnie potęga trójki to powinna być, tak? Poza tym, zobacz, tu jest potęga, logarytm w potędze, czyli to będzie ten wzór, czyli mi zależy na tym, żeby podstawa była taka sama jak podstawa logarytmu. No to osiemdziesiąt jeden mogę zapisać jako trzy do czwartej, więc tak zrobię. Mam trzy do czwartej i jeszcze do logarytmu podstawie trzy z x. I to będzie trzeba przemnożyć, tak? Czyli będzie, w sumie mogę to od razu tak zapisać, będzie trzy do cztery logarytm trzy z x. No i idę dalej. Na razie tak zostawiam. Rozpisuję kolejne logarytmy. Logarytm o podstawie dwa i tutaj będzie trzy do trzeciej i jest pod pierwiastkiem, czyli pierwiastek to jest potęga jedna druga, tak? Inaczej, czyli do trzeciej jeszcze do jednej drugiej, czyli będzie do trzech drugich. trzy do trzech drugich. I teraz razy logarytm o podstawie trzy z dwa przez trzy razy x do drugiej minus sześć x. Ok. Dobra. No to tutaj tej czwórki się muszę pozbyć. No a jak? No po prostu wrzucam ją sobie do logarytmu, tak? To jest, zaraz, który to jest wzór? To jest ten wzór. Mam czwórkę z przodu, wrzucam ją do potęgi. Czyli będzie trzy do logarytm o podstawie trzy z x do czwartej. Dodać. I tutaj by się chciało, yy, no dobra, jest dwójka z przodu, czyli też możemy tak samo zrobić. Tą dwójeczkę wrzucić do, tutaj do góry. No i fajnie, bo to się wtedy skróci, czyli będzie tak, logarytm o podstawie dwa z trzy do trzech drugich i jeszcze do drugiej, czyli będzie mnożenie razy dwa. Logarytm o podstawie trzy z dwóch Yy, dzielimy przez trzy razy x do drugiej minus sześć x. Ok. Mm, co tu dalej możemy wykombinować? No to, to już będzie równe x do czwartej. Z tego wzoru, tak? Taka sama podstawa, czyli zostaje b, x do czwartej. Dodać teraz. No i mamy tutaj. Będzie logarytm o podstawie dwa z trzy do trzeciej razy. No i tutaj mamy trzy, o podstawie trzech z dwóch, czyli fajnie by było to sobie zamienić, tak? Fajnie by było, żeby ta dwójka była na dole, a trójka u góry. I z tym przychodzi nam z pomocą tutaj ten wzór. Zobacz, jak zrobię jeden przez, to yy, będę miała ten logarytm o podstawie bez a, czyli będę miała o podstawie dwóch z trzech. I w dodatku na dole. I te, tak bym chciała. Czyli może zróbmy sobie tak. To dzielenie przez trzy zapiszę jako jedna trzecia razy, tak? Pomogę. I teraz logarytm o podstawie dwa z trzech do trzeciej razy i robię odwrotność. jeden przez jeden przez logarytm o podstawie dwa z trzech razy x do drugiej minus sześć x. Mhm. Dobrze, no tutaj tak mogłam zrobić tą jedną trzecią, no bo tutaj i tak jest mnożenie, tak? Czyli kolejność nie miałaby tu znaczenia. Można też sobie zrobić to w nawias, podzielić na trzy tutaj, żeby się gdzieś nie pomieszać. Ja zrobiłam tak, no i dobra. No i teraz e, widzę, że w zasadzie to są te same logarytmy, tak? Będę mogła je skrócić, ale wezmę sobie tą trójeczkę przed logarytm, czyli będzie tu. Czyli ona, zobacz, i tak by się tutaj skróciła, jakby była przed, tak? Czyli jak ją wezmę przed logarytm, no dobra, może wszystko napiszę, bo ja się boję, że tutaj czegoś nie zrozumiecie, dlatego staram się wszystko pisać. To będzie tak, jedna trzecia razy log, y, trzy teraz wychodzi przed. O, ta trójka wyjdzie przed, hop. To jest właśnie ta trójka. Razy logarytm o podstawie dwóch z trzech razy jeden przez logarytm o podstawie dwa z trzech razy x do drugiej minus sześć x. I zaraz będziemy działać dalej. No to tak, tu mi się skraca ta trójka. No i logarytm w zasadzie też mi się skraca. O, fajnie nam się to uprościło. No to teraz mam tak, x do czwartej No z tego wszystkiego, zobacz, wszystko nam się tu skróciło, zostanie już tylko x do drugiej, czyli dodać x do drugiej, minus sześć x. No i zobacz, co należało wykazać, tak? I mamy tutaj rozwiązanie. Ale to jeszcze nie koniec tego zadania, bo mamy jeszcze drugą część. Druga część zadania dwunastego. Oblicz najmniejszą wartość funkcji f określonej dla każdej liczby dodatniej x. Zapisz obliczenia. Przyjmij, że wzór funkcji f można przedstawić w postaci takiej, czyli już nawet jak Ci się nie udało tego udowodnić w pierwszej części, no to tutaj już wiesz, że to można tak zapisać. Ehm, dobra. No i ważna rzecz, x jest większy od zera, tak? Liczby dodatniej. Dobra, żeby znaleźć najmniejszą wartość funkcji, to no tutaj ta funkcja jest wielomianowa, tak? Czyli do czwartej potęgi, więc tak łatwo nie będzie, że to funkcja kwadratowa i już wierzchołek. Musimy wiedzieć, co się z tą funkcją dzieje, to znaczy musimy znaleźć ekstremum. A jak szukamy ekstremum? Ekstremum funkcji e, szukamy poprzez e, znalezienie pochodnej. I jeśli ta pochodna jest równa zero, to znaczy, że mamy to ekstremum lokalne. Czyli tak, y, to nie wystarczy do znalezienia minimum, bo teraz ekstremum lokalne to znaczy, że nie tylko to może być minimum, mogłoby to być maksimum, więc musimy jeszcze zbadać, co się dzieje z tą pochodną tutaj w okolicy tego ekstremum. I jeżeli pochodna funkcji jest dodatnia, to znaczy, że funkcja nam rośnie. Jeżeli pochodna funkcji jest ujemna, to znaczy, że funkcja nam maleje. No a jak jest zero, to mamy ekstremum, więc żeby znaleźć minimum, to tu funkcja najpierw musi nam maleć, czyli pochodna musi być ujemna, a potem funkcja musi nam rosnąć, czyli pochodna musi być dodatnia. Czyli my musimy zbadać ten wykres pochodnej, tak? Żeby stwierdzić, czy tam jest minimum. No to po kolei. Najpierw może sobie zróbmy yy, pochodną funkcji w ogóle. Czyli mamy f' od x to będzie cztery x do trzeciej dodać dwa x, yy, tak, dwa x minus sześć. I to ma być równe zero. Widzę, że to mi się wszystko podzieli przez dwa, no to tak sobie zrobię. Czyli mam tak, dwa x do trzeciej plus x minus trzy ma być zero. No i to jest wielomian, tak? Muszę znaleźć pierwiastek wielomianu, e, czyli w zasadzie mogę to zrobić szukając dzielników minus trójki. E, no a jak w dzielnikach minus trójki nie znajdę, no to jeszcze mam dwójkę z przodu, czyli będę mogła e, ułamki sprawdzać, czy są miejscami zerowymi. No ale, no to może najpierw te dzielniki minus trójki. Tam jest tak, minus jeden, jeden, trzy i minus trzy. No ja zawsze sobie najpierw sprawdzam jedynkę, no bo jest po prostu najprościej. E, wpisujemy Tutaj, o. Pochodną liczymy od jedynki, czyli mamy tak, dwa razy jeden, dodać jeden minus trzy i ta pochodna nam się fajnie zeruje, to znaczy, że w jedynce będzie ekstremum. No tylko jakie ekstremum? Jeszcze nie wiem, tak? Szukam sobie jeszcze e, pozostałych miejsc zerowych, no bo to może być nie tylko jedno miejsce zerowe, tak? Funkcja może mieć kilka ekstremów i każde by trzeba było wtedy sprawdzić. No dobra, no to żeby znaleźć kolejne miejsca zerowe, muszę ten wielomian sobie rozłożyć. No i zrobię to schematem Hornera, czyli tak, wypisuję sobie współczynniki. Najpierw tak, przy x do trzeciej, potem x do drugiej, potem x do pierwszej i x do zerowej. Czyli przy x do trzeciej mam dwójkę. Przy x kwadrat, uwaga, tu się nie machnij, tak? Nie ma x kwadrat, czyli musi być zero. E, przy x do pierwszej mam jedynkę i przy x do zerowej mam minus trzy, to jest wyraz wolny. Dobra, tabelka. Wpisuję sobie tutaj to, co podejrzewam, to znaczy, no nie podejrzewam, już widzę, że to jest miejsce zerowe, tak? E, ale jeżeli chcę podzielić przez x minus jeden, no to tutaj muszę wpisać jedynkę, czyli to miejsce zerowe. Dwójka mi po prostu spada z góry, a pozostałe miejsca zaraz będziemy liczyć. Ok. Dobra. No i co? dwa razy jeden to jest dwa plus zero, mamy dwójeczkę. dwa razy jeden to dwa plus jeden to mamy trzy. trzy razy jeden to trzy, minus trzy mamy zero. Czyli ten mój wielomian, a raczej w zasadzie pochodną funkcji, mogę zapisać tak, że to będzie współczynnik a najpierw, czyli dwójeczka, dwa, potem x minus jeden, czyli to miejsce zerowe, no i tutaj już teraz mam nową funkcję. Przypominam, że te potęgi się teraz przesuną, tak? Tu będzie do drugiej, tu będzie do pierwszej, tu będzie do zerowej. Um, ok, to byłaby reszta. No reszty nie ma, czyli, czyli dobrze, to znaczy, że mamy miejsce zerowe. E, ok, no to tutaj to wpiszę, czyli tak, będzie dwa x do drugiej, dodać dwa x, dodać trzy. No i tu stąd mogłoby być jeszcze miejsce zerowe, no widzę, że już nie będzie, ale <laughs> no jak chcesz to sprawdzić, no to liczymy deltę, tak? B kwadrat minus cztery a c, z tego oczywiście. Czyli tak, b to jest dwa, czyli mamy cztery, minus cztery razy dwa i razy trzy. No i widzę, że to jest ujemne, tak? Czyli stąd, z tego drugiego nawiasu już nie będzie miejsc zerowych. Czyli mamy tylko jedno miejsce zerowe e, pochodnej funkcji, czyli jej wykres będzie wyglądał w ten sposób. Mm. Zaznaczam sobie jedynkę i teraz ważna rzecz.
Yy, mamy współczynnik dodatni, tak? I potęgę nieparzystą. Czyli jak zaczynamy od lewej z dołu, to znaczy, że tak jakby zaczynamy od minus nieskończoności. Czyli tu jest minus bardzo duża liczba do trzeciej potęgi, czyli ona będzie miała minusa. Minus razy plus to i tak będzie minus, czyli na pewno zaczniemy rysować z dołu. No i teraz pytanie, czy ta jedynka jest e, parzystą, parzystym miejscem zerowym? No nie, to jest pojedyncze miejsce zerowe, czyli wykres pochodnej nam po prostu przejdzie przez tą jedynkę. Czyli zobacz, prosta sprawa, tak? <laughs> Dosłownie. No i teraz co? Badamy sobie znak pochodnej. Znak. Czyli tutaj pochodna jest ujemna. Tutaj pochodna jest ujemna, tutaj pochodna jest dodatnia. To znaczy, że w okolicach jedynki ta funkcja nam najpierw malała, tak? No nie pochodna, nie wykres pochodnej nam maleje, tylko funkcja, ta z której liczymy pochodną. Najpierw pochodna nam malała, y, funkcja nam <laughs> malała, a potem funkcja nam rosła, bo pochodna była dodatnia. Tutaj jest, tak? To znaczy, że rzeczywiście w tej jedynce mamy ekstremum, ekstremum, a w dodatku jest to minimum, tak? Bo pochodna najpierw malała, potem, znaczy funkcja najpierw malała, potem rosła, bo pochodna miała znak ujemny, a potem dodatni, czyli mamy minimum funkcji, funkcji, tak? No ja w zasadzie tutaj powinnam e, od zera iść, tak? Czyli jakbym pisała teraz te przedziały, w których sprawdzam, no to powinnam napisać przedziały takie od zera do jeden, później jedynkę, a później od jeden do plus nieskończoności. Tak sprawdzać, tak? Czyli tutaj miałabym wartość ujemną pochodnej, tutaj no w zasadzie zero, a tutaj dodatnia, tak? Czyli o, tam gdzieś by było zero i dalej ta pochodna by mi nie szła. Tu by było kółeczko otwarte. O, to by było zero. No to jak już mamy e, ekstremum, wiemy, że to jest w jedynce, to jeszcze musimy policzyć wartość funkcji, bo musimy, e, no zobaczcie, tutaj jest policz wartość funkcji. Nie argument, dla którego jest minimum, tylko wartość. Czyli jeżeli x mamy mm, no, równe jeden, no to robimy f od tej jedynki właśnie. Czyli będzie tak, jeden do czwartej plus jeden do drugiej minus sześć razy jeden, tak? Wartość tej funkcji dla x równego jeden, bo tam się okazało, że jest ekstremum, że tam jest minimum.
Lokalne, a też globalne, jak się okazuje. No dobra, czyli tak, czyli mamy jeden plus jeden minus sześć, czyli mamy dwa minus sześć, czyli to jest minus cztery. Taka będzie odpowiedź.